Siemanko, kilka dni temu zacząłem budowę szałasu w lesie. Budowę zacząłem od zbudowania miękkiego materaca z nawłoci. Potem przyszedł czas na poszycie. Pierwotny plan zakładał spanie bez śpiwora oraz bez ogniska, a za izolację miały mi służyć liście, igliwie oraz wspomniana wcześniej nawłoć. Jednak nie zdążyłem nazbierać wystarczającej ilości materiałów izolacyjnych, a do tego od kilku dni pada śnieg, więc wszystko jest mokre i totalnie nie nadaje się jako materiał izolacyjny. W związku z tym postanowiłem, że użyję mojego zimowego śpiwora oraz wysłużonego już biwi baga. A jak wyglądała sama nocka w lesie? Wyszedłem z domu około dwudziestej drugiej trzydzieści i czekała mnie około czterokilometrowa wędrówka przez las. Po drodze spotkałem mnóstwo saren, a kiedy dotarłem na miejsce, było po północy, więc czym prędzej postanowiłem zapakować się do mojego szałasu, co nie było takie proste, gdyż było mega ciasno. Natomiast sama noc była bardzo komfortowa, nawłoć spełniła swoje zadanie w stu procentach. Jedynie co to zmarzły mi stopy. Ale to jest w sumie częsty problem, kiedy śpi się przy ujemnych temperaturach. Generalnie nockę uważam za bardzo udaną, chociaż czuję lekki niedosyt i kiedy tylko poprawią się warunki, to spróbuję się przespać bez śpiwora, jak zwierzę, zakopując się w ściółce. I dlaczego Wam o tym wszystkim mówię? Bo moim zdaniem survival polega na wychodzeniu ze strefy komfortu, podnoszeniu sobie poprzeczki w różnych wyzwaniach i próbowaniu nowych rzeczy. I właśnie o tym, czym dla mnie jest survival, będzie następny odcinek. Pozdrawiam, Miro z Lasa.